Wyjazd! Kolejny wyjazd!
Jest.
Dlatego nic skutecznego.
Jeszcze poprawimy. O!
Dlatego nic, nic, nic skutecznego.
sto procent.
O.
A ten sam też jest.
Nie chlap!
Ono już chlapał, no.
Oje!
Troszkę.
One dzisiaj tak. Ale walczy, ale walczy, no walczy.
A! O, gościu.
Ty, to większy jest.
Większy jest, co ty? Większy, większy.
Koło osiemdziesiątki by miał.
No, znowu mnie nie.
Nie, jeszcze ciepło.
A.
Ciepło tylko.
Nie.
Nieprawdopodobna sprawa, ale dosłownie parę minut upłynęło i co mamy? Kolejny wynik. Jaka morda! Jestem sobie ładny. Jestem sobie ładny. O, jojku, jakie ujęcie.
A, a. Nie gadaj. Czekaj, podbierak, da, da ci ten? A. Czekaj, daj, daj, daj wędkę, ci przytrzymam. Taką.
I ty kogo ty go tu masz? Darku, nie taki malutki. pięćdziesiąt on ma zawsze.
Bierzemy?
My.
To co, mamy coś kolejnego? Wow.
Uuu, to jest ładne.
Wow. Nie ma... Joć. Jaki potwór. Daj mu szansę. A, aż się coś dzieje.
O, skubany.
Joć. A, fajny jest to.
Całego bierzesz?
Tak, całego go biorę.
Ale ta ryba jest taka jak głowa.
Ups. O, o, o. No chodź już, chodź już. Chodź. Chodź. Koniec chlapania, panie kolego, bo tutaj miarka czeka. On cię ma słuchać. O.
Ładny.
O. O, poszedł pod...
To tam.
Ale piękna sztuka.
Widzisz go?
Tak, widzę, ale na tle, na tle wody weź. O, piękna sztuka.
Ja go zaraz znajdę tylko miarkę.
Piękna sztuka.
Co?
Ślicznie.
Trzymaj, trzymaj.
Moja mama go.
Mamy wagę.
Trzymaj, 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 trzymaj. Czekaj. Taki ponad metr.
No, ale cacy.
Słowo honoru, połóż go.
Ale cacy. No pięknie.
Ja pierdolę, ponad, ponad metr.
Ale nie, nie może utrzymać, zobacz.
Połóż.
Nie może utrzymać.
Trzymaj. Tylko czy dasz sobie radę sam?
On jest piękny, ty.
Czekaj, ja
Czekaj. Co? Metr trzy. Jest metr.
Piękne. Pierwsza ryba i ponad metr.
Metr trzy, kurwa.
Ale piękna.
Metr!
Wagowo to jest potwór.
Metr trzy!
filmujesz to?
Tak, tak, cały czas.
Uaa!
Cały czas.
Ładne.
Dobra.
Ale babka. Na ten?
No może.
Można czy po hjalmareńsku?
Najwyżej się wypnie, no co.
Po hjalmareńsku go.
A.
Proszę uprzejmie.
Ale ciężko.
Ale patrz, jak on został zapięty jest. Być metróweczka, chłopaki.
Nie, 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 metr nie ma, ale...
Aj, ja ciebie.
Ale pysk ma piękny.
Ty, tu.
O, tak wygląda zadowolony wędkarz.
Ale duża ryba. Wow.
Uuu. Piękny. To jest ładniutki. Takie dwa.
To jest ten sam, co ci poszedł.
Jest ładny, ale...
To jest ten, co ci poszedł.
Jaki zawodnik zadowolony?
Trochę, trochę dość.
O. Jakieś chlapanie ostre. Podchodzi zawodnik powolutku. O.
Chodź, nie. Proszę mnie nie łączyć.
To jest złapane.
B.
O, i teraz zawodnik jaki zadowolony. Pięknie. A, ładna pięćdziesiąteczka.
Jest. Jeszcze poprawimy.
Dlatego nie słyszysz tego.
O!
Dlatego nie słyszysz, nie słyszysz tego.
sto procent.
Schneidera. No teraz.
O.
Pięćdziesiątka, ładnie.
Ale sam ten się wyczepił.
Nie chlap!
Łapał i chlapał, no.
A, mówiłem, że się nie wyczepi.
Ajajku!
Tu mamy najlepszego naszego zawodnika. Może panie Lucjanie parę słów.
Jest, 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 jest.
O, ładnie rzut i, i po prostu szczupak. siedemdziesiątka albo osiemdziesiątka.
Dobrze mam, ale zaczepiony jest.
Nie, no zaczepiony jest pewnie.
Ła.
Nawrót jeszcze jeden, proszę. O. I po hialmarańsku pięknie. No, um, powiedzmy, zawodnik, zawodnik nie utrzymał, ale zadowolony z siebie i tak.
Nie całkiem pięknie. Ale ryba.
O. No, mamy szczupaczka, tutaj jest miarka, proszę przyłożyć.
Tego nie graliśmy jeszcze.
Jest pięknie. Proszę przyłożyć tutaj do miarki.
A gdzie jest początek? Nie zaraz.
Tu jest od zera. W tą stronę. Popatrz, ale jak, jak jest ruszony. Widziałeś? Bokami, bokiem dostał od czegoś większego. No ponad osiemdziesiąt centymetrów. osiemdziesiąt pięć.
pięć osiemdziesiąt cztery.
No ładny.
I teraz możemy to skomentować. O! Teraz już jest. Nagrywa się?
Nie.
To jeszcze raz wrzucę do wody.
O, pięknie. No jest jak zawodnik zadowolony.
No bardzo.
Nie rację.
Bo nie mamy tu. Ja nic nie biorę, ja jestem od filmowania, chciałem zaznaczyć. Ale pięknie skoczył. Będzie na ujęciu też. Wyczep się najlepiej. Oj, no i zachlapie obiekty.
Chodzisz.
Pięknie, pięknie.
Elegancki.
Za kolejne spotkanie. Za kolejne spotkanie, tak, tak jest.
Próbujemy tym drugim sprzętem.
Podwodne zrobimy zdjęcie.
Dobra. Hej.
Nagrodę, pójdziesz do wody i możesz się pobawić jeszcze ze swoimi przyjaciółmi.
No namiar, namiar. Tak jest.
Ładnie, ładnie się spisał. No, aktor z niego jest fantastyczny.
Tak jest. Uważaj nie na woblerka znowu. I poszedłem. Siu, poszedłem.